Rzeszowszczyzna nie jest regionem słynącym z turystyki. W sercu Rzeszowa, liczącego około 150 tysięcy mieszkańców, znaleźć można jednak coraz więcej restauracji, które dzięki swemu przytulnemu klimatowi, dbałości o urodę stołu, a przede wszystkim dobrej kuchni, przyciągają liczne rzesze smakoszy. Jednym z bardziej prestiżowych lokali znajdujących się w centrum Rzeszowa jest mieszcząca się w piwnicach Wojewódzkiego Domu Kultury Bohema. Nazwa lokalu nawiązuje do okresu międzywojennego, kiedy to restauracje i kluby nocne gościły artystów, wolnomyślicieli zwanych bohemą, cyganerią. Byli to ludzie o wielkich aspiracjach, którzy dzięki swojej pomysłowości i kreatywności narzucili społeczeństwu nowy styl widzenia świata. Bohema uwielbiała skupiać się w kawiarniach, spędzając noce na dyskusjach, mocno zakrapianych alkoholem. Swoim ekstrawaganckim stylem życia godziła w konserwatywny, często zakłamany, mieszczański model społeczeństwa. W rzeszowskiej Bohemie pozostał wdzięk przeszłości. Ma się ochotę wrócić do dawnych czasów, choćby przez używanie materiałów i form z dawnej epoki. Klimat lokalu tworzy półmrok piwnicy rozświetlany delikatnym, najczęściej punktowym światłem wydobywającym ze zmroku masywne, drewniane kolumny.